Dzień dobry widzowie. Dzisiaj od razu powróciłem ze szkoły. Przyszło mi powiadomienie na InPoście, że mam coś do odebrania. Może to dla was być niespodzianka, ponieważ mam tu zamówienie i zaraz wam będę robił unboxing. Najpierw wytnę tą <clears throat> etykietę, żeby zobaczyć coś tu w środku. Otóż to U S B dwa zero Video Capture, Video Audio i zaraz może zobaczycie. Dobrze, otwieram. Jest jakaś folia i nic tu nie ma, ale tu jest takie coś. To jest jeszcze płyta do tego. <laughs> Trochę inaczej to wygląda, tak jak teraz, bo to jest, że niby wejście, a tu jest wyjście. Ale dobrze. Więc przechodzimy do tego. <clears throat> I oto jest dla was taki mini prezent. Z, za to też bardzo wam dziękuję. To kupiłem sobie, bo kupiłem sobie magnetowid i no. Ale patrzcie to. Jaka mała płyta. Może zaraz zobaczymy. Bierzemy to do komputera. Nie mam tu V H S ani nic, żeby podłączyć to tak pod to. Albo może coś... A nie, ja mam. Ja mam. Ja mam. Też trochę tu drugi taki prezent, o którym wam jeszcze nie mówiłem. Yy, odtwarzacz D V D marki L G. Dobra. Jeszcze go wezmę. Ale tu nie ma tego digital video, ale dobra. Podłączymy go tam. Dobrze, więc mam tu... O, mam tu już podłączone do prądu, więc teraz użyjmy tego kabla i tej płyty. Czemu ta płyta jest taka mała? Czemu to? Takie małe. Dobrze, odpakowujemy płytę.
Ale mam fajnie, bo mam też z H D M I do A V, więc mogę podłączać. Dobrze, włączymy komputer. Jeszcze sobie od razu monitor włączę. Dobra, jest. Jest ekran. Wszystko jest podłączone. Mnie ciekawi, jak ten komputer odczyta te dane, jak ta płyta jest taka mała. Z wielkości. Wielkości. Gdzie to jest jakaś płyta? O! Mam płytę. Ta płyta jest tak mała. Do wielkości takiej FIFA osiemnaście z P S trzy. Normalnie jest takie malutkie. Dobra, wkładamy do środka. Made in China. Dobra. Tutaj na razie ten, na razie pokazuję tutaj, bo są tu moje dane, te dane moje. I na razie nie pokazuję. Jak mnie zaloguję to... O, dobra jest. Także mam fajną tapetę z Władcy Much. Teraz tak. Jest mi potrzebne. O, stacja dysków. No driver. Setup, setup. Tak. A tu ciekawe co jest. Ty nie ma języka polskiego, jest jedynie angielski. I są inne. Ready to install. Czyli to jest takie coś. O, dobra, włączyło mi się. English. No tak jak mówiłem, nie ma tego. Nie ma... Nie ma polskiego. To trochę słabo. Ale też w O B S Studio zaraz zobaczymy, czy tak zadziała.
A tak... O kurde, co to jest? To mi się od razu odpaliło. Co jest? Dziwne jakoś. O Jezu. Dźwięk mi się zmienił. Ten... Słabo. To wygląda jak Windows dziewięćdziesiąt... Ten Windows dziewięćdziesiąt osiem jakiś. O! Coś jest? D V D C D? Co niby takiego? Alt F cztery. Halo! O. Setup. Ty, no jest takie coś pokazane. Halo! Dziwny. Ty, no nie mogę tego wyłączyć. Co jest? Jakiś program. O Jezu. Adobe Reader. Po co mi Adobe Reader? Dobra, cancel! Dobra, nie. Zobaczmy. Product gay. Jaki produkt gay? A, jest pokazana na tym. Jak to się nazywa? No, na tym, na płycie. To zaraz podam. Chyba. Dobra, odłączam. No, jest chyba na płycie. Dobra, wpisałem, jest! Kamera. Dobra. Podłączam. Czekaj, gdzie żem to podłączył? Myślałem, że tu jakaś osa przyleciała do mojego domu. Gdzie ja ten kabel postawiłem? Gdzie? A, tu, Jezu, już się przestraszyłem. Podłączam. Nic się nie dzieje. Dobra, podłączam. Dobra, świeci się światełko, świeci się światełko, to przynajmniej dobrze.
Gdzie tu jest tak? Żółte wideo, białe lewe, prawe, czy czerwone prawe. Dobra. Chwila prawdy. Load. Ty, no jest load, ale nic się nie wyświetla. O, video device. U S B video. O, jest! Działa! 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 Dobra. Działa, działa. Zgadzam się, że cia- działa. Teraz znajdźmy jakąś płytę. Może. No więc będą nagrania z dekodera, z innych i tak dalej, i tak dalej. Więc dziękuję wszystkim za oglądanie filmu i do widzenia.